Hej, siema, witam serdecznie. Mamy informację na temat warsztatu nowego, który ruszy już dzisiaj o 18 dokładniej i będzie 80 tysięcy sztuk obiektów 452k. Kiedyś już robiłem o tym odcinek, o tym czołgu. Ludzie się śmiali, że nie ma szans, że to wyjdzie jako warsztat, także serdecznie pozdrawiam osoby, które w taki sposób pisały. Co do czołgu, to słyszałem, że wyjdzie on troszkę w innej postaci niż robił oni filmik, ponieważ ten chyba się działo zmieni, także później się zagłębiłem w statystyki. I ogólnie bardzo przepraszam, jak nagrałem ten filmik, ale jest to totalnie chory, także z grubo, ale mimo to postanowiłem, że coś zrobię. Ale na początku sobie myślę, że obejrzymy sobie filmik, ponieważ jest krótki, taka krótka zapowiedź.
All designers and engineers encounter situations when old solutions just won't cut it.
I zobaczymy, co mają nam do powiedzenia na temat tego czołgu.
So what's the answer? Experiment. Surely a tank can't be both compact and well protected. Or can it? If you combine a good layout with the maximum possible armor slopes, you get the Object 452K, an experimental project somewhere in between an assault tank and a heavy breakthrough tank.
No i to jest fakt, akurat to ja wam jeszcze raz chyba pancerz pokażę dla osób, które nie widziały tego czołgu, ale jakby to, jakiego to ma hula potężnego, to jest dla mnie niemożliwe.
It has an interesting look and a
Znerfili Chieftaina, znerfili 279 i wypuszczają kolejny OP czołg. Jakby w sensie i tak dobrze, że znerfili te parametry działa i całą resztę, bo gdyby to dawało takie snapy jak E5 albo Supercon, to by była <laughs> duża przesada.
brutal 3D style complete with serial number. The object looks like it was designed for speed tests. That's right, it's one of the lowest, most streamlined Tier 10 tanks.
Ogólnie ciekawy styl ponadto.
That means it's hard to hit and even harder to take your eyes off.
Nie wiem, dlaczego tutaj Rido jako porównanie jedzie, ale mniejsza z tym.
If this supercar had doors, they'd definitely open upward. Another distinguishing feature is its armor slope angles. They're so sharp, you could use them to cut an FV4005 into 2.5 FV2002s. The slopes help deflect enemy shells and dominate on uneven terrain.
O, chyba pancerz pokażą. No, to jest to właśnie, się jak ktoś będzie, w sensie ja pokazywałem to i nawet jak pancerz nie jest w stanie tego przebijać pod takim kątem, gdzieś powie, że to jest po 400 pancerza to ma, nie?
But only if used correctly. The
Jakby niby starają się nerfić toksyczną metę na hulldown, jak nie wiem, teraz zapowiedzieli, że Mino będą nerfić, tutaj jakąś klana E3, znerfili Chieftaina i wypuszczają kolejny czołg, który na nasypie będzie niezniszczalny, także fajnie, fajnie, nie?
armor requires a special approach because the Front hull is easily penetrated if you're right in front of an enemy.
Poza tym.
But if you hide the lower glacis plate and tilt up the upper hull on some terrain, then the object will become a fortress.
Serio, nie? To jest crazy.
You can try to bait enemies for shots at a sharp angle like in the Panzer 7 or the AMX M4, or you can side scrape. Doing so
Ja wam powiem tak, na pewno go będę licytować. Muszę go licytować, ponieważ to może być taki game changer, czy w turniejach, czy jakichś bitwach klanowych, do wypychania tych wszystkich pozycji, ten człowiek naprawdę będzie jakiś crazy. Serio, jakby brak mi słów, aż muszę wam pokazać pancerz do tego czołgu, bo to jest niemożliwe dla mnie. Mamy hity 320, no co to jest? 480. 480 na wieży. Górna płyta. Ten czołg zresztą ma 7 stopni opuszczania. Patrzcie. Pod jakim kątem ona was grać może. Wow. Jest spora dolna płyta, nie? Niby. Ale jak <laughs> macie nasyp, to można ją zasłonić. To jest, nie wiem, ten czołg to jest jakiś potwór, bo tym nie dość, że side scrapa można postawić. Poza tym on ma bardzo dobrego side scrapa tyłem. Nie wiem, aż wam to musiałem pokazać na GG, zanim filmik skończyłem, bo to jest serio.
will make the slanted parts weak spots, but they're small and have pretty effective armor.
Wow. Tym przodem można wychylać, side scrapa robić przodem, tyłem, grać na hull down.
And the turret. It's a monolith. It's a titan that holds up the sky. It's reinforced concrete. It can't be penetrated anywhere except for a small hatch you can hide just by lifting the hull a little.
I najlepsze jest to, że oni się tym rozkoszują, nie? Że to tak właśnie wygląda, a nie w inny sposób. Że oni się tym rozkoszują, jak bardzo wspaniałe to jest. Co jest bardzo ciekawe moim zdaniem.
The gun depression angles won't always allow you to shoot when in a position like that. You'll probably have to expose your entire hull on the hill on Westfield, for example.
Akurat na Westfieldzie da się fajnie pograć czołgiem bez opuszczenia nawet.
So pick your position carefully. But still, thinking is the key to survival in the 452K. Its gun being located at the very top also makes playing on terrain that little bit more comfortable. Above it is only sky, and the antenna, and the machine gun.
Jeszcze tego włazu praktycznie nie widać, jak on tak na samo działo wychyli.
At 7 degrees of depression, the gun is ready to cause damage.
Tutaj parametry się troszkę zmieniły, bo nie pamiętam dokładnie, jak to wyglądało, ale wiem, że stabilizację ruszyli i zresztą to jest ciekawe, bo jakby oni nie opisali tego w żaden sposób nigdzie, co dokładnie zmienione zostało, nie jest napisane, jak to się różni między tym, co było testowane, bo ten czołg ogólnie dostał buffa do mobilności, bo on miał jeździć 45, a będzie jeździć chyba 50, no jakoś tak,
560 HP of damage per shot, to be precise.
zaraz się przekonamy.
On top of this, the tank Also has D.
Zaraz się przekonamy.
Object 452K is one of the most mobile assault heavy tanks.
Albo 35 do 40, możliwe, że jakoś tak.
It accelerates well and is pretty nimble both going forward and in reverse.
Zaraz postaram wam się to znaleźć, jeszcze dokładne parametry, jakie tutaj zostały zmienione.
Turbocharger will make it feel even better.
A nie, jest powiedziane jednak w filmie, także dobrze.
But it's not a
Czyli musiałem to do końca obejrzeć. Z 40 do 45. Jakby rozumiecie, że oni ten czołg jeszcze buffują. Mamy czołg praktycznie nieprzebijalny, który z turbo będzie jeździć ponad 50 na godzinę. Z turbo. To jest
necessity. You can focus on firepower and survivability instead.
Sprawdziłem dokładnie, jakie buffy to dostało. Ten czołg jeździł 35 i moc na tonę miał chyba 14 albo 13, a teraz ma 16. Moc na tonę. Ponadto zbuffowali mu jeszcze cofanie z 15 do 17. Ale nigdzie jakby o tym nie napisali, czyli ziomeczki nam buffują czołg, który będzie jeździł około 45 z turbo.
It's one of the most mobile assault heavy tanks. It accelerates well and is pretty nimble both going forward and in reverse.
Wow. No i to jest crazy zmiana moim zdaniem, że jakby czołg nie dość, że jest na hula, jest niezniszczalny, to jeszcze niech szybciej nam zajmie pozycję, nie?
Turbocharger
Niech szybciej dojedzie przed super konquerorami, wszystkimi, przed A5. Niech on pierwszy dojedzie i balansuje całą drużynę.
will make it feel even better.
Świetny pomysł moim zdaniem.
But it's not a necessity. You can focus on firepower and survivability instead.
I oni to pokazali ogólnie z białym turbo i chyba na slocie, ale pomyślę, że sobie skołujecie fioletowe, nie? Tak jakby...
Tank's modules will thank you for improved configuration or Survival Improvement Suite T3, for example.
Wow. O samych zasadach to wam już poczytam, także nie musimy tego więcej oglądać.
You
Macie tutaj taki przelicznik. Myślę, że większość was brała udział już w tego typu rzeczach. Możecie po prostu sobie zwrócić zasoby. Tutaj chyba jest około 55 tysięcy. Jeśli chcielibyście go tylko za golda kupić, nie? Także jestem bardzo ciekaw, jak szybko ten czołg spłynie. Mam nadzieję, że będę miał okazję, by go kupić, ponieważ to naprawdę będzie jeden z mocniejszych czołgów, jakikolwiek wyszedł. Kiedykolwiek. Kiedykolwiek wyszedł. Serio, bo to jest... Nie wiem, to na turnieje to będzie game changer. Duża alfa, dobra celność, ale może w sumie tu nic nie ma ciekawego poza takimi statystykami. Tutaj macie ten fajny styl. Szczerze, to mi się całkiem podoba. Ja tak po statystykach wam pokażę, co z tego można zrobić za bestię. Mamy apeki hity. Świetne połączenie, moim zdaniem.
Damy sobie tutaj dosyłać. Dam tak go zmaksymalizuję. Zmaksymalizuję go w 100%. Dam sobie z ciekawości HP. Taki turniejowy zestawik i mamy tutaj 2840 HP przy top speedzie 41. Tutaj są jeszcze stare parametry na Tank GG. To jest to, o czym ja wam mówiłem, że on dostał buffy. I zobaczcie, jak to wygląda bez. 35, a na filmiku miał 40. Więc to jeszcze mają stare parametry na Tank GG. Oni go dopiero co to zmienili przed wypuszczeniem tego do aukcji. Ktoś padł na taki świetny pomysł. I co ciekawe, ten czołg ma dokładnie takie same polowe jak czołgi szturmowe chyba. Nie wiem, czy to nie zostało zmienione jeszcze, ale chyba ma te, bo tutaj to daje... A, i właśnie to jest to. Są stare pole tutaj jeszcze, one zostaje zmienione, czyli ten czołg będzie miał to samo co i 7. To też jest ciekawe, czyli będziemy mieli tutaj nie top 2 do top speeda, tylko będziemy mieć top 4 z polowych ulepszeń. Czyli ten czołg będzie jeździć ponad 50 na godzinę. Czołg, który jeździ 50 ponad na godzinę z prawie 2000, no z 2800 HP. I do tego z nieprzebijalnym hullem. To jest niebywałe. Wy zobaczycie, jak będzie wyglądać meta na czołgi specjalne. Jak ogólnie będą wyglądały przyszłe turnieje 15 na 15. Jest taka totalna głupota dla mnie, <laughs> żeby poszedłem taki czołg, ale jakby jestem graczem turniejowym i muszę go wziąć. Jakby taki błąd, że ja go nie kupię, nic mi totalnie nie da. Niestety nie mam go na koncie prosem, więc nie pokażę gameplayu, jak to wygląda. Może w jakiś... Myślę, że go i tak go dostanę prędzej czy później, jak nie, to po prostu jak go zakupię, to coś nim pogram i wstawię jakiś odcinek. Jeśli będziecie chcieli. I teraz sobie przejdziemy do drugiej części odcinka. A drugą częścią odcinka będzie, mam dla was serwer Lesty, na którym bardzo ciekawe zmiany nastąpiły, bo już nawet nie same linie, ale mam dla was do pokazania, jak bardzo fajnie można zmienić kerna AX-a. I tutaj dostaliśmy delikatnego buffa do przeładowania. Mam tutaj zwykłe moduły, nie mam nawet różowych, nie mam fioletowych, a mimo to mam 3000 DPM-u. Wspaniałe, co nie? Wspaniałe. Ponadto została tutaj delikatnie zbuffowana mobilność. Zamiast 15 mamy 18. Także bardzo fajnie, w sensie oczywiście z turbo mamy tyle. 1700 HP i co tutaj jeszcze zostało zmienione i to chyba tyle. Delikatnie chyba pociski zostały ruszone, ale nie pamiętam dokładnie. Nie mogę znaleźć tego artykułu, ale muszę wam pokazać, jak fajnie i przyjemnie się tym gra. Taką bitewkę na spontanie sobie strzelimy, jedną.
Powiem tak. Na tym serwerze jest tak przyjemny matchmaking, gram samą ósme tiery praktycznie bez arty i nie muszę tutaj jeszcze nawet z golek pocisku. Po prostu zarabiam sobie kredyty, jest fajnie. Ale co do samego czołgu. Z tego, co patrzyłem, tak po statystykach można tutaj zejść do 4,2 sekundy. Gdzie na Europie jest to około 4,4, jakoś tak. Także wow, serio wow. Fajny buffik, odczuwalny. Troszkę pokombinowali i jakby taki kolejny aspekt, który został tutaj zmieniony, to na pewno graliście tym czołgiem. On był dosyć popularny swego czasu, jak jeszcze nie było takich OP premek. I patrzcie na to działo. Patrzcie na to działo. Nie mam stabilizatora. Nie mam. I ten czołg skupia około 1,7 sekundy, jakoś tak. To jest żyleta działo. Automatyczne skupianie tutaj mają praktycznie. Jakby jestem pod dużym wrażeniem, jak fajnie można czołgi poprawić i to jest to, co Lesta zapowiedziała, czyli będą sobie balansować czołgi w taki sposób, że będą chcieli dorównać BZ-ce, jakby BZ-y nie będą chyba nerfić, z tego co pamiętam, albo może w przyszłości, ale będą buffować całą resztę. To jest bardzo fajne. Bardzo, bardzo fajne. Na plus i jak dla mnie. I jestem wielkim fanem. A czołg jest super przyjemny. Czuć te zmiany, czuć te działko, jaka to jest żyletka aktualnie. Można na spokojnie sobie strzelać po weak spotach, po słabych punktach, na totalnym luzie, bo mamy w końcu celne działo. I to jest to, czego ten czołg potrzebował. W sensie on miał celne działo, ale potrzebował czasu, by skupić. Akurat tutaj przyjechałem. Nadzieję, że nie spotkam akurat Kalibana, że gdzieś sobie pojedzie, albo na chwilę, albo coś takiego, ale niestety spotkaliśmy go tutaj. Niestety tutaj go spotkaliśmy. Zastanawiam się, czy nie pojechać po tego lighta. Nie wiem, czy tutaj chciałbym pchać po tego Kalibana, ewentualnie może sobie środkiem zająć, jakoś tutaj pokmienić. Troszkę mimo wszystko żałuję, że nie pojechałem na chwilę, ale to jest właśnie tundra, że albo traficie, albo nie, z wyborem flanki, na którą chcecie pojechać. Akurat postawiłem na to. I co? Lecik mnie spotnął w ogóle. Chociaż mogę gdzieś od prawej strony.
I patrzcie. No, około 1,5 sekundy, działko skupione. Jesteśmy gotowi do strzału. No jak to rzeźbi. Super, co? Nie, chciałbym, aby ten czołg dostał takie same, albo nawet jakiekolwiek minimalne zmiany na Europie. Bo skoro tutaj można, to na Europie też można to ruszyć. Nie jest to żaden problem. Zastanawiam się, czy na górce nie pomóc nawet naszej. Na jakoś albo po tą Skodę przejechać, albo właśnie tędy. Ale no ta góreczka taki jakby zara miała się wydupczyć. Ale chyba się jeszcze trzymają. Nie wiem, to może w takim razie tędy spróbujemy. Chciałem się kierować troszkę w stronę tego hilla, ale chyba jeszcze jest ok. Jakby nie ma co panikować i overreagować. Po prostu tutaj pojadę. Może znajdę jakiś przestrzał. O. Na Kalibana, jak ja nie lubię tego czołgu. Jak on mnie strasznie wkurza. Jakby na leście ludzie naprawdę grają te Kalibany, lubią to. Nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Nie no. Ale czuję taką rozkosz z grania tym czołgiem. Jak to sobie mieli. Naprawdę, jak to sobie mieli i jakie to ma fajne, celne działo, przyjemne w końcu. A strach się bać, co tutaj by było, gdybym założył tą stabę jeszcze, nie? Ponadto. Albo jakieś ogólnie moduły pod celność, czy pod celowanie. Dużo tutaj zrobić nie mogę raczej. Także po prostu poczekam sobie chwilkę. Ewentualnie myślę o przejechaniu tutaj jakoś do prawej. Albo po prostu tutaj do przodu i tyle. T103 mnie chyba outspotuje. Dobra. Jakoś spróbuję. Ciekawe, że w ogóle ziomek mnie widzi w taki sposób. Ale nie mam załogi najlepszej. A ja dopiero co konto tutaj stworzyłem. No i na pierwszym biegu na chwilę się starczy tak delikatnie zatrzymać i już mamy działo skupione. I to jest to, nie? Albo on ze słomką jakąś grał. No cóż. Bitewka nie była jakaś wspaniała. No, naprawdę źle się dzisiaj czuję i tak można powiedzieć, że na siłę ten odcinek nagrywam, ale po prostu, żebyście mieli cokolwiek jakby do posłuchania.
Jakby co wam jeszcze mogę powiedzieć? Wczoraj oglądałem sobie turniejek, ten właśnie na Lesta serwerze, o te 500 tysięcy dolarów. Powiem wam, że poziom jest naprawdę fajny. Jakby wygrały te drużyny, których się spodziewałem, że wygrają. Ale dzisiaj również was zapraszam na transmisję, ponieważ jakoś zacznę około 10, o godzinie 10, 9:30. I będziemy sobie wspólnie znowu oglądać, tak samo jak wczoraj. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych. Dzisiaj będą jeszcze ciekawsze mecze, ponieważ dzisiaj już będzie walka o to, czy drużyny się znajdą w ćwierćfinale, czy w półfinale. Także naprawdę zapraszam. Ta bitewka się kończy. Myślę, że mniej więcej mogliście zobaczyć, jak ten czołg fajnie chodzi, jak fajną stabilizację działa to dostało, bo tutaj praktycznie każdy parametr został poprawiony o 25%. To jest naprawdę duża zmiana. I tyle, no. Ja oczywiście polecam serwer Lesty. Fajnie sobie, wiecie, coś nowego, można jakoś pograć sobie na spokojnie, poczuć tą powiew świeżości, a nie nowe OP czołgi albo jakieś nerfy waszych ukochanych czołgów, typu Super Koń, o którym był poprzedni odcinek. Na leści z tego, co słyszałem, Super Koń nie będzie ruszany w żaden sposób, także bardzo, bardzo na plus. A X-em co? Mam chyba 83% WR-a. Jak na to, że gram totalnie bez golda praktycznie, w jakichś ciężkich sytuacjach odpalę i na bieg modułach to bardzo w porządku. I ja wam dziękuję, jeszcze raz bardzo przepraszam, że odcinek jest nagrywany w taki, a nie inny sposób. Lecę do łóżka, ponieważ nagrałem to wieczorem. I co? I widzimy się w następnym odcinkach. Mam nadzieję, że w następnym już będę w lepszym stanie. Nagram coś lepszego dla was i żegnam się. Do następnego odcinka. Siemano.